Zobaczymy, jak bomba pierdolnie.
Peter P L Q IsAmU, kiedy następny odcinek z Detroit jedenaście złotych.
Kurwa. Ja to zawsze jak coś kupię, nie ten łańcuch. Proszę wymienić. Yy, dzisiaj albo jutro. Zapiszę sobie zaraz, kurwa.
Zobaczymy, jak bomba pierdolnie.
Zaraz, zaraz.
Czuczu, ja mam największa masę brzuch wielki mam basen, pozdrawiam piętnaście złotych.
Jak pioseneczka w ogóle się podoba? Ja lubię takie rzeczy robić głupkowate. I co? Elegancja w luj. I co, panowie? Keta będzie okej?
Czekaj, no. Dobry łańcuch.
No.
Gituwa.
Zajebiście. I do zobaczenia.
No siema.
I właśnie promocje są na sukienki, jakbyście chcieli.
Dobra. Na jakiej półce?
I tutaj, i tu są promocyjne.
Spoko.
Dzień dobry.
Co, w czym pana szukałem?
I dzień dobry, pan mnie oszukał.
W jaki sposób?
I zgłosiłem u pana y, tatuatora, gwałciciela, manipulatora. I miał pan go znaleźć.
He?
Eee, jeszcze raz.
Zgłosiłem tatuatora, manipulatora, gwałciciela.
U mnie?
No.
No, i miał pan go znaleźć i, i on mi zrobił tatuaż i mi zniknął.
A kiedy było?
Eee, gdzie pan miał ten tatuaż?
I na szyi, tu.
Na szyi pan miał, tak? A jaki to
Tutaj miałem.
A
był tatuaż?
I, i zgłaszałem to cztery dni temu, a to był tatuaż y, y, o imieniu, y, moje imię było.
kiedy pan to zgłaszał?
A, czyli pet.
No, pet, pet.
No.
Proszę pana.
Myślałem.
I
Widzieliśmy się już na komendzie. Opowiada pan mi o tym, że żona panu okradła, czy tam jakaś dziewczyna.
dziewczyna, ale to szmata była, już ją znalazłem. Wsadziła se głowę do pralki i teraz jest na wirowaniu.
Eee, eee, słyszałeś coś, Lukas? Bo ja nie słyszałem nic.
No właśnie tak...
Eee,
Yy, no i ja nic nie
Średnio.
eee, ale tu wiatr wieje, matko jedyna.
mówiłem przecież, nie?
Ale zimno.
Yy, panowie, słuchajcie, yy, zrobimy tak.
Ale zimno. No.
Ja nie żywię urazy, yy, jeśli chodzi o tego tatuatora, manipulatora, gwałciciela. Ale yy, na zgłoszenia nie przyjeżdżacie. Ja już yy, chciałem yy, do urzędu powiedzieć, że podatków na was nie będę płacił.
Jakiego? Jakie wezwanie? Nie mieliśmy żadnego wezwania.
No teraz nie, ale wczoraj jak mi w dupę łady wjechali, proszę pana, trzy osoby były pobite, w wypadku ucierpiały.
No to niedobrze, bo mnie nie było wczoraj, wie pan?
No.
Mnie wczoraj nie było, to dlatego.
W ogóle źle.
A zobaczmy, czy dojdzie, dojdzie, dojdzie do pana teraz, uwaga!
Mnie też nie było.
I już zgłaszamy na policję. Momencik, cyk, tu telefonikiem. No i tak.
Swoją drogą eleganckie pan ma spodnie, proszę pana.
O, bardzo dziękuję, chwilę temu kupiłem. Doszło zgłoszenie?
Doszło zgłoszenie.
Oczywiście.
No a wczoraj nie doszło.
No, może, bo wie pan co? Wczoraj nasza e, sekretarka zero zero, nie?
No.
Miała, miała urodziny, nie? To może wie pan coś tam tego podpiła sobie.
No to, to było pijawe, ale...
A może jeszcze nie, nie nadrabiała aż tak, tak na gło- zgłoszenie.
Aha, i ona nadrabia od wczoraj teraz, tak?
No.
Te wczorajsze dzisiaj.
Zdarza jej się, no.
Tak.
Dobra, to nie ma problemu, jak to świnia przyjmuje, to one się czasami zatną, trzeba przyjebać.
No, albo zaśnie.
E, no, no, no.
To, a też jak się nie wyrucha, to chodzi wkurwiona. Dobra, wszystko rozumiem. Yy, miłego dnia.
A no, wzajemnie.
<laughs> No miłego wzajemnie.
Elo. Kurwa, ale te spodnie ciasne.
Ja pierdolę.
Co to za łysy?
Ty. Kurwa, chłopaki, siemaneczko.
Szefo!
O, dzień dobry, szefie.
No, zobaczcie, jakie se kurwa spodnie lajsnęłem za wczorajsze sianko.
Ej, jak szef elegancko
Ale szef jest elegancki.
Ty, zaraz widzimy się w garażu, kurwa, zaraz przyjadę.
wygląda w ogóle. Ja idę po szybko, bo zaraz zemdleję z, z braku picia.
To się kurwa napij, przecież siano masz.
No ale nie mam, muszę kupić.
Pan mu da jakąś wodę, jakiś izotonik, powerade, kurde, czy inne.
A to muszę za szefa pieniądze, dobra?
No przecież, że za moje, za kogo ty chciałeś kurwa kupować, jak ty nie masz rodziny?
No, swoich nie mam.
Ty kurwa, spodnie ciasne, ale zobaczcie kurwa jak ja w nich wyglądam, cyk.
No jak milion złotych. A ten sikor jaki?
No ketę se kupiłem za sto tysięcy normalnie baksów se kupiłem ketę. I to nie jest
O
No jest.
tombak.
kurwa, kupiłem zdrapkę.
Ja pierdolę, jesteś hazardzistą?
Spróbujemy.
No i mów co wygrałeś. No i co?
No i kurwa, straciłem dwieście pięćdziesiąt.
Ja pierdolę, to nie ty straciłeś kurwa, tylko ja.
Zobaczymy, jak bomba pierdolnie.
Dobra, jedziemy ten, yy, jedźcie do chaty,
Spoko, odrobię.
Patryk witam i o zdrowie tutaj trzy złote.
ja auto dzisiaj kupuję.
Dobra.
Dobra.
Kup, kupię sobie auto, będziesz się kurwa wozić. <laughs> Dobra, yy, ten, yy, to u was, nie, przyjedźcie do mnie na chatę.
Dobrze, dobrze, szefie.
Spokój się.
Yy, dobra, yy, ty.
A ten jest jakiś głuchy?
Oni nie mają za dużo mówić, oni są naprawdę kurwa psy ich łapią, oni nic nie mówią.
To prawidłowo.
Yy, Lordeta, słuchaj, jak coś to pisz es em es a, żeś czasami nie, nie dzwonił. Dobra, panowie, jedziemy po auto. A gdzie jest auto? Ty jedź po to drugie.
A to... No to czekaj, no dobra.
Zamki mamy, wszystko mamy, szefie, full wypas.
No, no zamówiłem tego szlifierza ślusarza, nie? I on tam ogarnął.
No ten, no, zam zamkownik był.
Chodźcie, przejdziemy.
Założył taki miły pan.
Muszę rozchodzić te spodnie, bo tak mi się wrzynają w dupę.
No to szef poskacze w nich trochę.
Nie, nie, bo ja się boję, że pękną, wiesz, na szwach.
A.
Ja na strefie nie grałem z rok.
W ogóle czapkę nową kupuję, wydatek roku.
I nową?
Mhm, taka rybacka.
Pomyślcie sobie, żeby kupić sobie jakieś kolorowe stroje wyjściowe, takie wiesz, yy, rewia mody, śmietnik dwa tysiące dwadzieścia, nie? Że nie, że trochę elegancko, ale jednak śmietnik, nie?
Dobra, dobra. No to może po prostu pójdziemy z jakiś salon taki, wiesz, szef, taki bogaty, takie bogate ciuchy i tak dalej i tam w koszu pogrzebiemy trochę. W sensie my, szef, nie.
No musicie ze coś ogarnąć, nie? No to podjedziemy, zaś ubierzecie.
Dobra.
Ja zobaczę, jak to wygląda. Pamiętaj, że musicie wyglądać elegancko, nie? Ale jednak złom.
Dobra.
Siadaj z przodu, ja se z tyłu siądę.
No ale teraz to już full wypasik, normalnie śpimy sobie. A słyszymy jakieś trzaskania, tu wychodzimy i zamki nam montują.
No tak mi, bo ja y, zapomniałem wam zostawić kartkę, że będą.
Nie, nic się nie stało, teraz mamy wypasik. Już teraz nie ukradną telefonu jak ostatnio. O kurwa.
Nie przejmuj się nic. Reflektor znajdziesz, kurwa, na każdym złomowisku. I słuchaj, teraz tak, y, y, musicie się ubrać elegancko, ale y, tak nie za bardzo, nie? Czyli, że jednak elegancja, ale jednak złom.
Tak, tak, szef tłumaczył
No dobra, to zajechać do sklepu?
Jak bomba pierdolnie.
rewia mody dwa tysiące dwadzieścia śmietnik mniej więcej.
Nie wiem, nie wiem.
No coś takiego. Czy jesteście w stanie to zrobić? Również nie wiem, dziękuję za dwójkę.
No no spokojnie. Wow. Kurwa, nie hamuję.
I, i te, po, po, y, te, podjedziemy na tego. Y, Na salon, ja sobie auto muszę pod spodnie kupić. No jak już keta jest, nie? To sobie jeszcze kupię auto na niedzielę.
Dobra, to zajechać pod sklep z ubraniami.
No, podjedźcie pod ten, pod sklep z ubraniami i, i ubierzemy was, a potem po auto pojedziemy. Tylko pamiętajcie, w tych ciuchach to tylko i wyłącznie jak jest okazja, a normalnie po swojemu.
Wiadomo.
Ale szczypie. Ale szczypie.
Powiedz, żebyś nie śmierdział, kurwa.
Szczypie.
Kurwa, szczypie, bo żeś nie podtarł.
No, nie potarłem pokrzywam.
Pojebie od ciebie.
Słuchajcie, ja będę tłumaczył, a wy później tylko po prostu złożycie zeznania spójne.
Dobrze.
Nie mówcie o garażu, jesteście bezdomni.
Ale, ale ja nie umiem czytać, pisać.
Dzień dobry.
Dzień dobry, kierowniczko.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ustawcie się w kolejce.
To chyba szef pierwszy.
No.
Lecimy.
Dzień dobry.
I trzeci.
Dzień dobry, słucham.
I, o, witam pana Chujklopsa. Jest sprawa.
Dzień dobry, panie Pit.
Przy, przywiozłem moich chłopaków.
Słucham. A to zapraszam tutaj do biura, już panu idę otworzyć.
Chodźcie, chłopaki.
Z kulturką, panowie, po kolei.
To to ty się pchasz i biegniesz pierwszy.
Tylko nie wyciągaj tej flaszki, żeby przypał nie było.
Nie wy...
Cicho, nie mam żadnej flaszki.
Zakaz picia, kurwa, powiedziałem.
Zapraszam.
Wchodźcie pierwsi, no. I nie zachowujcie się jak małpy, tylko normalnie sobie usiądźcie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, kierowniku.
Dzień dobry, słucham.
To co za ziemia taka miękka?
To jest kurwa wykładzina.
Ale to taka trawa, tylko większa.
Tu się na tym się kładzie?
No jak widzisz, jest delikatny problem.
Chodzi się potem.
Chłopaki są bezdomni i po zasiłek przyszliśmy.
Mhm. Zasiłek na co?
Na to, żeby mieli na motel.
Ej, to umie pisać.
Bo są bez dachu nad głową, wiesz?
Ciekawe, czy można to zjeść.
Ja coś.
Na motel, czyli po dofinansowanie.
To ty piszesz.
Dofinansowanie na moich bezdomnych, yy, chciałbym ich gdzieś ulokować, że wiesz, mieli wodę ciepłą.
Mhm.
No dla nich kurwa dywan to jest coś nowego. Nie wiedzą, jak po tym chodzić.
Dobra, poproszę ten, doku-, dokumenty osobiste od panów, dowody.
Yy,
I już się robi.
czyli pierwszy.
Po kolei nie róbcie, kurwa, wiechy.
Przecież poszedł pierwszy.
Proszę. Proszę bardzo.
Co to kurwa jest?
Okej.
Płaskie.
Jele dziwne. A to co tu leży, kurwa? Ciekawe, czy to można zjeść. Kurwa, twarde.
To jest kurwa myszka, nie ruszaj tego!
O kurwa, mój ząb.
Mhm.
Dobra.
Ty, to jest kurwa myszka, nie ruszaj tego, będzie trzeba zapłacić.
Ale niedobre.
To jest monitor, to jest klawiatura, to jest myszka.
Ale panowie, spokojnie, bo żonę wezwę.
Stańcie tam w kolejce ładnie.
Dofinansowanie, o jakiej kwocie rozmawiamy?
No nie wiem, ile kosztują motele tutaj.
Największy.
Motele, motele. Mhm. Bardziej w centrum czy na obrzeżach?
Kurwa, od ciebie śmierdzi. Yy, no w centrum, że do śmietniku, do ten, do yy, stołówki mieli blisko.
Do stołówką blisko musimy mieć.
Aha. Dobrze. Z tego co tutaj widzę, cena takiego motelu to jest koszt dwieście tysięcy dolarów.
Ile kurwa? Do tyle liczyć nie umiem.
trzydzieści tysięcy dolarów. Na obecną chwilę urząd mógłby, można powiedzieć, dofinansować pięćdziesiąt procent tej kwoty dla panów, jeżeli by was to interesowało.
Yy, kurwa, ich bardzo interesuje.
To ile to?
Ty się nie pytaj, tylko powiedz, że jesteś zainteresowany. Przecież tu pan pomaga,
Jasne, że...
Jestem zainteresowany.
to...
Okej, dobrze, to z którym z panów mógłbym spisać umowę tutaj?
Który jest trzeźwy? Przyznać się.
Yy, każdy.
No ty nie, bo kurwa widziałem, jak piłeś.
Prawie każdy, no każdy, co ty?
Ale trzeźwy tak, że jeszcze nie pił dzisiaj, tylko w, yy, wczoraj.
A co to w ogóle właśnie znaczy trzeźwy?
Mm.
W kuchni.
No chuchaj.
Nie no, lepiej nie.
Chuchnij.
No szefie, no.
Chuchaj.
Nie no, szefie.
Kurwa, ty już nie musisz zębów wali alkoholem. Chuchnij. Dobra, ty nie musisz, kurwa. Gdzie o, chuchnij sweter. No chuchnij się. Wstydzi się jebany.
Mhm.
Od niego najmniej śmierdzi.
Mówię.
Dobrze, zapraszam pana tutaj do mnie.
On dziwny jest jakiś trochę.
Tylko że właśnie on dziwny jest.
Dobra.
Słuchaj, zielo, zielony ogarnie tutaj.
Ej, ale jak to jest? Dobra, jestem najmniej trzeźwy, ale dam radę. Ja dam radę, szefie, spokojnie.
Dobra. Trzymam kciuki.
Umiem pisać.
No dobra, no może być.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ale pięknie poleciało.
Zapraszam za mną.
Jasne, jasne.
Mi się coś wydarzyło, kurwa, nie, co to jest?
A jakie macie dostępne kolory w salonie? Tylko takie jak to było na tych.
Jakby powiedzieć...
Gdzie ty na boso tu kurwa wchodzisz?
Mam to radio.
Do bagażnika schowaj.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za aktywność. Ciekawe, kurwa, czy mają ten motor do mnie. Ja to ciekawy jestem, czy mają motor do mnie. O kurwa, co to się stanęło? Zobaczyć. Co tak chodzi? Ten chopper? Kurwa. A to dwa są. Nakładają się auta na siebie.
Dzień dobry, no już jestem właśnie.
O, dzień dobry. Dobra, po to enduro, co?
No chciałbym enduro zobaczyć. I tutaj ktoś y, dwa auta postawił i się chyba... Czy to tak musi być?
A to może się światło tego tylko odbija, wie pan?
Aha.
Ja robię sztuczny tłum.
Mm, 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 mm.
Ale sztuczny tłum, oj, oj, oj.
Enduro. Dobra, zapraszam na ekspozycję.
Opo oponę wykręcaj.
Ja to jestem ciekawy, jak to, to enduro tak wygląda, bo na katalogu to ładnie.
Byniu. Masz ten śrubokręt do opon?
To idź tam, Diego, i załatw to jak możesz.
I przepraszam.
Dobry.
Nic się stało.
Coś takiego.
Nie zmienię tak.
Tu, tu, tu.
O! Ty, ale jakby pan mógł gdzie indziej go postawić, bo wygląda kurwa no yy, na tym czoperze.
Tutaj, tutaj do tyłu zapraszam. W garażu.
Tyle czerwone miało być.
<laughs> No to zależy, jak akurat mi przy ten przywiozą z magazynu.
I tylko takie są?
A czy chodzi o kolory?
No.
Nie, no kolory są różne.
Dobra, ja se siknę. Yy, ile płacę i ten.
Dobra. pięćdziesiąt sześć.
Dobra.
Szybko, dobra.
Trzeba mieć prawko na motor, faktycznie. Kurwa mać, muszę prawko zrobić, ale lol. A ja tak pizgam na jednym laczku.
Siemano, za kurwa jaki se motor kupiłem. Wyjebany, nie?
Co to kurwa za debil jest?
O Jezu. O Jezu.
Czy się kurwa nie pojebało? W płot mi przypierdoliłeś?
A, mucha mi wpadła.
Mucha kurwa, zaraz że ci pieśń nie wpadła.
Pod kask. O. O Jezu.
Co kurwa o Jezu? Dzwonię kurwa na szeryfostwo, niech cię kurwa zwiną. Ty gangsterze, ty dawco cholerny.
O. O. Ale mnie noga boli.
Zobaczymy. Karetkę też ci wezmę, kurwa. Poznaj kurde tę moją ludzką stronę.
Ja zapłacę za ten płot. Ja bardzo przepraszam, no nie wiem, mucha mi jakaś wleciała pod kask. Jak się żem wystraszył, to...
Ja pierdolę. Pół płotu wyrwałeś. No a jakby wiercigiera chodził, jakbyś go jebnął, to co, człowieka byś miał na sumieniu.
To nie wiem, co by było wtedy.
No co by było wtedy? dwadzieścia pięć byś kurwa dostał.
Ile za ten płot oddać?
Idę kurwa policzyć, ile kondygnacji wyrwałeś w pizdu. Raz, dwa, trzy, cztery, kurwa sześć.
Ty gościu, zamknij pizdę, kurwa, na tym radiu, czy co ty, kurwa, tam pierdolisz?
Sześć kondygnacji wyrwałeś w pizdu w chuj. Co gościu?
To ile za to będzie?
Nie wiem, masz ubezpieczenie?
Nie mam.
Nie no, ja medykiem jestem, to...
No to kurwa se wylisz kolano jak pies.
Zobaczymy, jak bomba pierdolnie.
Nie no, lizać nie będę, bo się jakieś zakażenie jeszcze wda.
Karateka co z Lambotorsami kładzie pordro dziewięć złotych.
Nie wiem, co ty w ryju miałeś. Kto mi tu dzwoni, kurwa?
Ola Dyszka.
No, elo.
Yy, mam do ciebie sprawę.
Gotej.
Yy, pięć zastrzyków.
I, ale czekaj, bo miałem zdarzenie, chuj mi w płot wyjebał w, w chacie, wiesz? I bezdo- a masz numer do bezdomnych?
No a u mnie gra głośna muzyka, słabo cię słyszę.
Dzień dobry, wszystko w porządku?
Masz numer do bezdomnych?
Noga mnie boli strasznie.
Nie mam, bo mi nie dawali, wiesz?
Okej. Wezwali pan już medyków?
Jedź do nich na śmietnik.
No tu pan chyba wezwał.
No to gdzie tam, gdzie zawsze?
No.
Tak, kończę, bo przyjechała policja. No, siema.
No wiem.
Zgłosił pan do, do medyków, panie Pet?
Yy, no, no, zgłosiłem. Kurwa, wyjebał mi w płot, widzi pan?
A, są już medycy. A, to pana posiadłość tutaj jest?
No, ja tu sobie mieszkam z kumplami, wy, wynajmujemy chatę i chuj w płot wyjebał, sześć kondygnacji wyrwał w pizdu, jedną pogiął, kolanem, kurwa, ta, tu zobacz, jak, jakiś ślad hamowania kolanem, widzisz?
Rozumiem. No, widzę, widzę. Proszę pana, a to pan kontrolował motor, czy co?
Co się stało?
Pan pijany był?
No mucha mi pod kask wpadła i żem skręcił, bo żem się przestraszył.
Jezus Maria John, przecież ty miałeś skuter, jakim cudem ty masz teraz ścigacza?
Aha. Panie Pet?
Bo mi zabrali.
Tak, słucham.
Chce pan jakąś skargę na tego pana wkładać, czy coś?
Jak zapłaci za płot, to nie.
A ile by pan chciał za ten płot?
Co ci się stało, John?
Sześć tysięcy.
Mucha mi wpadła pod, pod kask i się wystraszyłem i skręciłem.
sześć tysięcy pan chciał za płot. Eee,
<laughs> Nie pytam się, co się stało na drodze, tylko co tobie jest.
proszę pana, mogę chwilę się wtrącić, panie medyku?
Ależ proszę.
Panie tutaj szanowny, co pan w płot przygrzmocił. Bo pan Pet mówi, że jak da mu pan sześć tysięcy, to nie będzie składał skargi.
No.
To nie wiem, to się dogadajcie.
A na chillku normalnie.
A, no to fantastycznie. Słyszy pan, panie Pitbull?
Słyszę, słyszę, ale ja jakoś mu nie wierzę.
Tak, to pan...
Niech pan będzie do przekazania.
Noga mnie boli.
No to, to pan może tego, z medykami może pan jechać.
Jezus.
Ale to je, nie masz przy sobie, gościu, kasy?
W banku mam przy sobie, nie mam.
Konfiskuję ten motor.
Noga cię boli, ta?
A to nie mój.
Jaki kurwa ciężki. Konfiskuję, przyjedziesz. Panie władzo, czy ja mogę skonfiskować ten motor?
Tak, tak.
Ale to nie jest mój motor.
No nieważne, przyjedziesz, to dostaniesz.
Ja go nie potrzebuję.
Dobra, zawsze.
Jed, jednak chciałem złożyć skargę. Yy, chcę złożyć skargę.
Na pewno chce pan? No i wiecie, co pan narobił.
No, nie moja wina.
Da pan, da pan Pitbullowi swój numer telefonu i się dogadacie. Bo naprawdę.
Nie, bo będzie mi wydzwaniał gościu jakiś dziwny.
Nie będzie wyzwania, no to...
Dobra, biorę ten motor, motor. Umowę spiszemy tylko.
Panie Pitbull.
Czekaj, tylko kask zdejmę, bo tu mam techno gościu taki napierdala bas w tym kasku. No.
John Navarro się nazywa, to się dogadajcie już.
Ty, narwany, słuchaj, dawaj siano i nie pierdol, no.
Dobra, to ja lecę.
Rozjebałeś płot, robisz fikołka. Gdybym nie zadzwonił po medyków, coś tam zgnił.
No tak, no dziękuję panu bardzo.
dwieście czterdzieści.
To nie wiem, jakoś... Bo ja przy sobie nie mam pieniędzy, mam pięćset dolarów tylko.
dwa cztery jeden cztery.
Wpłacisz na fundusz dla bezdomnych.
Dobra.
I wyjdź mi z posesji, bo ci chłopaki zaraz przegonią. Nie, lorneta?
Dobra.
A motor jest mój już.
Dobra. To motor pana. To gdzie mam to wpłacić?
I na fundusz yy, w urzędzie dla bezdomnych.
Jakoś. Dobra, to wpłacę. Jak coś, to pan będzie mógł się tam podpytać, czy wpłaciłem.
Oczywiście, że się zapytam. Ja znam radnych, proszę pana.
No. No dobra, to ja idę.
I niech mi pan kaktusów nie depta, bo to kurwa sadziłem niedawno.
A, dobra, przepraszam. Dobra, to ja idę. To do widzenia.
To, o, to są moi bezdomni, mogą pana odwieźć. Jak pan wpłaci, to może pan im od razu wpłacić.
A, dobra, no to...
I słuchajcie, bezdomni, ten pan mi płot rozpierdolił. Weźcie, jedźcie...
Kim ty jesteś i co tu robisz?
<laughs> Weźcie, jedźcie, jedźcie
Rozwaliłem.
Szybko.
z nim yy, yy, po ten. O kurwa, się wypierdolałem.
A panterkę?
Yy, słuchaj, jedźcie z nim do banku, sześć tysięcy niech da, a jeden bezdomny zostaje ze mną, bo mam złom.
No, ja zostaję, bo jeszcze mam dla ciebie kasę.
To ja pójdę, bo... Dobra, to zostań.
I ten...
Chodź, Byniu.
A czekaj, auto im otworzę.
No, no.
No siema. Pamiętasz mnie? Czarny motor, czarny strój.
Czarny motor, czarny, no, no, no.
Prezent dostałeś.
No.
Słuchaj, jutro y, w godzinach wieczornych się musimy spotkać. Y, pokażę ci mniej więcej taki plan wstępny, dobra?
Dobra, też motor se kupiłem, wiesz?
Okej, dobra, no to, to będziesz z nami jeździł w ekipie najwyżej, będziesz chciał.
No, ale mam kask policyjny, tylko wiesz, udaję takiego, nie tajniaka.
To kup, to kup taki strój czy coś po prostu, kurwa, nie wygląda jak pies, bo to wstyd.
No to dobra, to se kupię. Dobra?
No, będziesz jechał na motorze i wyglądałbyś dupą szczekał, kurwa.
Nie, to nie, to se zmienię. Dobra, to kończę, elo.
No, no, jutro się słyszymy, siema.
Jebać ten kask.
Kurwa, zajebał. Co to jest za debil, kurwa?
Ty gościu jesteś jakiś pierdalnięty, czy co? Pojebało cię?
Dobry.
Kurwa, myślisz, że ja nie widzę, jak jeździsz jak debil?
Ja zatrzymałem się tam, tam, z, z, nie, nie, tam zatrzymałem się na czerwonym, poczekałem chwilę i przyjechałem.
No kurwa, nie ja, kurwa. No i kurwa, kto ci tak auto rozjebał?
No bo kurwa sobie jadę sobie i jak przyjebał we mnie gościu, ja mówię do niego stój chłopie, stój, wysiadaj z tego auta. On do mnie opie fakera mi pokazuje przez okno i mówi spierdalaj.
Dobra, nie pierdziel tam, gościu.
Wy, pakuj się w to auto i wypierdalaj, żebym przy, nie miał nieprzyjemności przez ciebie.
A ty ty mnie zabij.
Pan taki chudy. Jest pan może z policji?
Nie będziesz kurwa jeździł mi rozjebanymi, kradzionymi autami po mojej siłowni.
Mordo w czarnym, jesteś z policji?
Gdzie z policji? Weź go olej.
Nie, dobra, to nie.
Przyjechał autem rozjebanym, wchodzi na siłownię. Zobacz kurwa jakiego tam on tę pozycję wytwarza. Odprowadźcie pana do drzwi. Tam jest kurwa wyjazd.
Wam.
Kurwa, wyjazd jest tam. Szybko.
Co to kurwa było przed chwilą?
No.
Dowiedziałem się, że jest nowy bezdomny. Ale to nie od nas.
No. To musicie go skuć i mu powiedzieć, gdzie jest jego miejsce, nie?
A mogę użyć tej butelki?
Yy... Gdzie co, ty ją nosisz cały czas w gaciach?
No a co mam z nią zrobić?
Kurwa, to nie, nie wiem, w samochodzie trzymać.
No, no ukradną przecież.
A w sumie trzeba uważać. Możecie, możecie mu, możecie mu tym pogrozić, kurwa.
Taki idealny tulipanek to rzadko wychodzi.
Tylko mu krzywdy nie róbcie, że na psy nie poszedł.
Dobra. No ale co mu powiedzieć?
Nie wiem, nie chcę pod mostem mieszkać czy gdzieś, kurwa, nie?
No dobra.
Dobra, yy, odprowadzicie mi motor?
A gdzie go zawieźć?
No do was na garaż, potem sobie odbiorę.
No dobra.
Dobra, to jakoś się ogarnę.
Dobra, ja uciekam, panowie, bo muszę na dziewuchy iść.
A jest otwarty?
Oczywiście.
Okej.